Siemano, lecimy sobie dzisiaj na Złotą. Dawno nie było odcinków, <laughs> była przerwa trochę, nie miałem nagrywać za bardzo, nie wychodziłem za bardzo na rower, mało wychodziłem. Więc no, dzisiaj sobie polecimy na Złotą. No i tyle. No i jesteśmy już na Złotej. I ja ogólnie w swoim rowerze wymieniłem tak: siodło na Brukteka czarnego, sztyc Akcenta, bo miałem wcześniej regulowaną, która była ciężka i miała mało regulacji. I mam całe nowe koło, obręcz DT Swissa, piasta Tarforil V2 i oponka Maxxisa. Więc jest git. A Ikiera, Bontragera, bo tam mi lepiej siedzi, fajnie się skacze. No i tyle. Tu podamy Ibera, ściankę, tu jakiegoś skręta i sui. Wow. Lekkie sui. Było dobrze. Dawaj! Ładnie. No i lecimy jebera. Dużo.
GoPro masz.
Ale to później. O, ej, a, jep. Dawaj, dawaj, bo chcę zrobić przecierkę. Lecimy teraz z kolegą jeszcze raz. Nie podobało mi się to. Ogólnie jest bardzo git warun, jest twardo, jest naprawdę fajnie. A jak ty oceniasz?
Jest fajnie, jest szybko, jest G.
No, polatamy sobie jeszcze trochę. No i później zobaczymy, co będę skakał. Tu whipek. Tu taki skręt. I tu jakieś tam sui było. Fajny przejazd. Juuu! Jaki one handzik, znaczy ten one foocik chyba.
Tak. Żegnamy się, widzowie, pa, buziaki, pa.
Pa, to by było tyle tego odcinka. I elo, ostatni skok. Dawajcie suby i łapki w górę. Lecimy! Oj!